No się świeci teraz, kurczę. Tylko jedna strona. Ha. Ale cóż, złapało hamulce. A tłoka teraz nie pokażę, bo w środku dałem starego tłoka, ale był już pordzewiany. Żeby, jak to się mówi, nie samym autobusem człowiek żyje. Przyjechałem z Norwegii audicą. Złapało mi hamulce na trasie, bo auto długo stało. Spalone klocki hamulcowe. To ja to szlifierką zacząłem robić, ale ogólnie są przypalone. Trom się normalnie jak ręką można ścierać. No i trzeba było się zabrać za robotę. Więc tu jest nowy zestaw i tam gdzieś reszta w pudełku. Zrobimy jedną stronę. Jedną stronę z tłokiem. Drugą stronę mam bez tłoka. Dziwne, bo to jest na tył. Bo tył mi też złapało, ale długo. Kurwa, co za ostrość. O, 38 tył, a 57 przód, takie wielkie pudełko. Nie, więc trzeba było zrobić, bo jechałem, nie miałem czasu się już zatrzymać, była sobota. A, bo ja nic nie nagrałem, jak wracałem do Polski, bo jechałem po południu, całe koło z klocków. Auto brudne, tak, przyjechałem, nie myte, nic. Tarcze, nie wiem, trzeba będzie liznąć na tokarce, jest tokarka. Poszła ta osłona, znaczy nie osłona, tylko łącznik. Na pierdziawce przyjechałem, tu już tam zapuszczałem, ale nie miałem klucza, teraz już mam lepszy komplet kluczy, więc nie mogłem tu osłony od... A to teraz nie będzie widać, ale nie chce mi się lampy włączyć. Nawet nie wiem, gdzie leży. Jest tu żarówka. Osłony od... Osłony, jest taki ciężki dostęp, żeby rozebrać ten kawałek rury. Osłony nad półośką, o. Tam. Nie mogłem dojść, jest taka osłona. Dwie śruby odkręciłem, trzecią odkręciłem. Ale już mam komplet kluczy. Tłumior muszę zrobić, wyciągnąć i w poniedziałek mam zawieźć do pospawania. Oj, tylne lewe koło też złapało. I to tak, kurde. Tu się grzeje. Oj, herbatka się gotuje. Muszę już, kurde, ściągnąć. Herbatka się gotuje. O, będzie gorąca. Herbatka się gotuje. To coś oglądałem. Warsztatowy wyścig zbrojeń. A, te koło też złapało. Jak widać. Tarcza już jest słaba, więc tarcza się wymieni. I klocki też są o, listki. Ale nie kupowałem tarczy klocków na razie, bo jeszcze nie wiem, jak to zrobię, jakie, czy zamówię przez internet. Więc trzeba będzie cały tył zrobić. Audi benzyna turbo w automacie. 167 tysięcy kilometrów przebiegu.
I co jeszcze porobić? No, olej zmienić, filtry. Ledwo co ściągnąłem tą płytę całą. Tu pozaglądać i jeździć. No niestety, no tak się zdarza. Auto stało miesiąc czasu prawie w Norwegii. Auto kupiłem we wrześniu, a tu bałagan, nie patrzeć na to, ale tak to jest w garażu, jak się robi. No i stało, śniegiem go przywaliło, było zimno. I prosto w trasę szybko pojechałem, bo nie nagrywałem nic, bo mi na celnym długo zeszło, bo ja ją już na polskie tablice przerobiłem, znaczy no przerobiłem, jest oclona. Dowód przez tłumaczenia i w przyszłym tygodniu jak zrobię przegląd, będę rejestrował go na polskie blachy, a blachy pójdą do odesłania, do wyrejestrowania. No i ten błotnik trzeba zrobić, bo błotnik jest brzydki ten. Ale to w Audicach to jest standard. Odkręca się to, nie wiem, albo taki sam czarny błotnik, albo co zgnity nie jest. Powierzchowna tylko rdza. Także można by było tu do rantu go malnąć. Albo jakoś na lakierze człowiek nie jeździ. I tyle. Trzeba zrobić dalej. Tłumnik wykręcać. Tu się, no już chciałem zrobić to na ładnie. Jak już go wyczyściłem, miałem go na wierzchu, to go, o kurde, wpadła szmata do benzyny ekstrakcyjnej. Ale to już brudno, ale coś tam jeszcze wyczyścić nie będzie można. I rozebrać drugą stronę i drugą stronę tak samo zrobić, jak już jest jedna, nie? Może nie od razu, ale co to przeszkadza, za chwilę się zrobi. I działać. Godzina jest nocna. No ale cóż poradzić, która jest godzina? 23:11, no ale w dzień nie ma czasu. Kurde, jak się zagotowała. Oj, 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 jak się zrobiła, jak dla więźniów. Chyba doleję trochę zimnej wody. A, czaj. Bo ja kawy już nie piję rok. A, ale kurde gorące. Kawy nie piję rok, więc wspomagam się czajem. Dolejemy troszkę zimnej wody i już. O, i tak. No i dobra, klocki są. Gdzieś tu leżą. O nie, tam jest filtr oleju. Tu są klocki. Jakiś ABS. Niby mówił, że w miarę dobra firma za niewielkie pieniądze, ale klocki ogólnie były niezjechane. Te są zjechane, bo wiadomo, tarło, ale na tą stronę wystarczy popatrzeć. Jest kawał klocka.
O. Także będzie, no co jest? Nie pokazuję? A teraz. O. Jest kawał klocka. Także i tarcze nie mają w ogóle rantu, były niedawno, niedawno wymieniane. No ale w ogóle zawieszenie, wszystko ładnie w tym aucie wygląda. No na taki przebieg, no to też nie jest wytuczone. No to nic, to tak pokrótce co u mnie, bo chwilowo nie pracuję, jestem w Polsce pewnie gdzieś do połowy stycznia. Od 2 grudnia, czy od, tak? 2 grudnia zajechałem, a 1 grudnia zajechałem. No i tyle. Robić co robić, później Karcher mam w naprawie taki z Norwegii, przywiozłem co Norweg. Rozamroził go, ale tu za 300 zł. No myjka ciśnieniowa Karchera, jakiś tam K4 Premium. I za 300 zł, a jego wartość jest nowa, jego 11 stówek, to tylko że jakiegoś tam króćca nie było i może w poniedziałek dojdzie, bo nawet nie miałem jak umyć. Bo mój Karcher, czyli moja myjka ciśnieniowa, taka jakaś no name z marketu, po kilku latach się zepsuła, znaczy zepsuła, sam ją zepsułem, bo kupiłem zestaw uszczelnień, bo ją kiedyś zostawiłem na noc i chodziła przez całą noc bez wody. Tam się załączała, ale działała później już z mniejszym skutkiem i ciśnieniem. Ale po złożeniu, przy nowych o-ringach źle założyłem takie grzybki, takie były grzybki plastikowe, odwrotnie i zamiast one wcisnąć się, to blokowały się i połamało się to wszystko i zamiast naprawić, to zepsułem Karcher całkiem, także dobra. Nakręciłem się w koło, nagadałem, ale tak ładnie wygląda ten zacisk. I nie tylko tak jak niektórzy malują, że tylko z wierzchu, tylko wyczyściłem na zero i malowałem ślicznie i chyba jak się wkurzę, to zrobię to z drugiej strony, bo naprawdę nie jest dużo roboty. A zestaw naprawczy mam, także dla bezpieczności wymienię ten drugi zestaw już bez tłoczka. No chyba że będzie zły tłoczek, to dokupię już sam tłoczek oddzielnie, bo to też koszty są, tłoczek kosztuje trochę, to po co też wymieniać, jak na tym jak złożyłem najpierw to chodziło na uszczelkach, wszystkie na tych starych uszczelkach złożyłem to i chodziło, ale uszczelka jest tak ponaciągana, bo no widać o takich się zrobiły, bo ten, no bo zagrzało ją, nie? O taka zgufrowana, to bez sensu, ta całkiem inaczej wygląda, ładniutko, więc założę to. 50 czy 60 zł tam kosztowało. I są do tego wszystkie te końcówki też były już wygrzane, tutaj jakiś smar ktoś biały taki dał, strasznie był stopiony, spalone to wszystko. To ja tu mam jakąś taką, nie wiem czy to jest dobre, bo ja nigdy coś takiego nie złożyłem, ale Bremse, cylinder, pastę to chyba niemieckie, no bo to Bremse Made in Germany, tak, ale to samo jak po norwesku. Bremse to hamulce, no, cylinder, pastę, zobaczymy, na tym złożę. No nic, jarzmo jeszcze ściągnę już wtedy. Właśnie, jarzmo ściągnę, już domaluję, żeby było ładne zaraz. Ale to się z tym nie śpieszy, bo i tak tarczę będę musiał ściągnąć, niech ją teściu zerknie na tokarce, no bo wygląda mi trochę na taką fioletową, jak się patrzy spod ukosa, porównując do tamtej. No ta jest taka srebrnawa, teraz nie widać tu, ale niech ją. Zobaczymy, no może ma bicie. Nie wiem, co zrobić, ani to trzeba będzie kupić jeszcze tarczę. No ale jak trzeba będzie, to trzeba będzie. Bo zaczęło bić koło przy dużych prędkościach, jak przy 150 już pod dom, jak już byłem blisko domu, to jak shamowałem, to już troszkę pobijało, a jak zaczynałem jazdę, to po prostu 180 i tam auto nie ruszało nic, także coś, chyba że te klocki robiły. Możliwe, że klocki jak się zaczęły ten, to też mogły robić, że troszkę biło. No nie wiem, zobaczę. Najwyżej złożę, a jak będzie kiechowato, to wtedy tarczę się wrzuci nowe, no bo to tarczę wrzucić to też nie problem. Całe jarzmo wtedy się ściąga, dwie śruby i tarcza leci, nie? Dobra, kończę. Tak mi jakoś coś natchnęło na nagranie. Nie wiem, czy to wrzucę w ogóle.